Kusza zbił szklankę, Amazen Cup. Kusza albo Amazen Cup. Nie czabrakana. Kusza albo Amazenka, szybko, szybko!
Nie? Co mam wziąć?
Kurwa, chuj. No. 5 razy ci gadam.
O. Ej ty.
Fajny ten wygląda.
Lubisz zielony? Zielony to mój ulubiony kolor jest.
<laughs>
Noszę w tym odcieniu moro w mojej krwi THC. Jak to się śmiejesz?
Bóg deszczu. Chodź tutaj. Szybko, gruby.
Aha, tutaj są dwie linie. Nie, trzy.
Nie, to są po prostu
Nie. Aha, dobra.
Tu, chodźcie, chodźcie.
jedna linia, ale po boku masz jakieś tam jungla buffy, nie? <laughs>
Chodź po manę śliwka weźmiesz, bo ty będziesz puszował linię, nie?
Mono, mono.
Jezu, jak ja nim dawno nie grałem.
Weź śliwka, weź. Dobra, chodźcie.
Ej, widzę gościa na środku.
Spoko. Jeszcze to bierzemy? Dobra, weźmy.
W ogóle ty mówisz, że czym mam rzucać? Po minionkach dużo?
Mhm, jak masz ten skill właśnie, wiesz jak się rozchodzą i to w bogów wchodzi.
Chodzi ci...
Dobra.
Aha, rozumiem, o co chodzi.
Pierdalamy się na niego?
Mhm. A czyli no, przejdziemy sobie bokiem.
To tam dwóch jest.
Aha!
Rzuć takie jakby wiatry, takie kółeczko jakby.
A, dobra.
Na minionsy, no. To dobrze je bije.
A co ulti moje robi?
No to też taki, też dobrze bije.
Bo on jest... Dobry właśnie. Przepotężnego masz tego ulta.
O Jezu. A Jezu.
Ha.
Dobrze, jeszcze tutaj Gabuś.
Kogo?
Gabuś. Gabuś.
Dawaj go, dawaj go.
No nie!
Kurwa. Dobra, pamiętaj, że... Chodź, śliwa, cofnij się.
<laughs>
Pamiętam z tego, że tutaj trzeba trochę na początku <clears throat> przewagę sobie wyjebać.
No ja też się cofam.
Wbić znaczy, nie?
Mhm.
Ciekawostki.
A Jezu.
Ty tu kurwa się kupuje.
Dobra, ja tu się utrzymuję, ale biegną do mnie.
O, bo czekaj jeszcze co. Miałem na przedmiot już. Uuu, very nice. No kuszam, Jezu. Kuszam. Śliwka musi dużo puszować.
Oho.
Czyli wiesz, w tej linii, nie?
Ta, ty musisz... Tego wiatru musisz dużo puszczać, nie?
No oczywiście. A ty jeszcze do tego gruby możesz bić po... Wiesz. Po minionach też to też wchodzi w bogu.
Kurwa. Uwaga.
A ja będę ich męczył toporami, <laughs> rzucając.
Dobre masz te topory też.
No ale to jest jedyna moja taka broń, która bije. Naprawdę.
Dobra, chyba się nie obrazicie, jak się cofnę, co?
Spoko. <laughs> Jak to będę męczył. No jeszcze tą chyba jedyneczką takie jakby płynięcie masz, nie? Jakby takim wiatrem, coś takiego.
Mhm.
I dwójka do uciekania chyba coś takiego, że szybciej
Tak,
Dwójka to
biegam.
tak.
jest dwójka szybciej latasz, jedynka nie pamiętam co, ale trójka to jest ten wir chyba, nie?
No. Ale ich punktuję. <laughs> Na punkty lecę.
W ogóle jaką ma pasywę ten? O, fajnie.
Kto?
Ten mój, jaką ma pasywkę.
Co ja mam na F? Co to jest F?
Gdzie się cofasz? Aj się cofnął. Dawaj, bicie miniony.
A no, przechodzi później na Bogu.
A.
No mówię ci właśnie, dlatego to jest dobrze tak bić ich, tak męczyć.
A no tak, plecy. Nie, plecy, jakie info?
Czemu?
Myślałem, że nam robią bok. A zapomniałem, że tu się gra po trzech.
A ty jeszcze w ogóle powiedziałeś plecy.
No wiem właśnie.
Bok robią. Wow, ulci, uciekaj.
Ale pierdolną.
No, ja uciekam właśnie.
Masz też ulta chyba.
Aż miło. No mam. Jeszcze nie ogarniam, co robi.
Dobra.
Chowam się za wieżą i
No to coś
Tak.
czytam.
takiego jak Ra, coś takiego jak Ra, taki smok leci.
Taki wielki smok leci, pa, teraz tak, patrz na to, śliwa, śliwa,
A to jak użyję tego, to od razu leci, czy mogę
To odpal sobie.
śliwa,
Odpal.
celować?
śliwa, przygotuj się, przygotuj się, ja odpalam ulta.
Celujesz. Celujesz. Ja też, ale uważaj, uciekaj! A Jezu, uciekaj! Odpaliłem ulta. Żeby go...
Nie trafiłeś, śliwa, w ogóle.
Tak? Nie, dostał ktoś.
Ta, trafiłeś w ogóle w kogoś?
Ktoś poleciał tam.
Tam.
Aha.
Kogoś wyjebało.
Tam, Ra.
No i tak musisz trafiać, nie?
Raj się cofa. Dobrze, dobrze. Wypieprzać.
W ogóle czemu pierwszy itemek? Weź, pa, <laughs> jaka beka. Kliknij sobie tab, tab, nie? I popatrz na mnie, jak ja w ogóle nie mam pierwszego itemka kupionego, tak jakby. <laughs> Sebek.
No.
Widzisz, czemu tak jest?
A tam jeden też tak ma.
No jakby kupiłeś sobie żniwo śmierci.
Ale ja go sobie nie kupiłem, miałem go...
Startowy.
Od początku go miałem, nie?
To możesz go sprzedać, jak chcesz.
Tak?
Czemu?
Fajny ten kurwa bohater.
Kukulkan fajny, on jest bardzo tani, śliwa, on chyba 2,5 koła tylko kosztuje, a nie 5,5 jak wszystkie.
No, 2,5. No i on jest spoko, ja też nim mi się dobrze grało, Kamilowi się dobrze grało.
Gep zaraz pada.
No dobra, ja już idę.
No bo tak, jest taka taktyka. Ja wjeżdżam w nich.
No.
Bo ja mogę do tego mojego topora się przeteleportować. I odpalam ulta, czyli że oni mają przez chwilę magii. Później nie, ty możesz robić zasłonę i później, żeby trafić w ultę musisz. Kukułką i tam później mogą studa dostać i takie tam.
A ja później im stu nadam.
No najlepiej jak ult trafi, no jak najwięcej tego kukułki, bo on bije strasznie.
Kukułka. <laughs>
Masz, człowieku.
<laughs>
<laughs>
Ale ogólnie słaby jest ten. Ten kusza z Xbalanque.
Dobra, czekajcie, cofnijcie się tutaj pod wieżę może trochę. Wiesz, gramy, wszyscy mamy zgranie, to jakoś to sobie pomyślimy. Bo i tak się będą szmaty healowały. Zobaczymy, czy podejdą.
A to jest... Trucizna jest.
Boją się, co?
<laughs>
<laughs> No. Gdzie jest ten rap, pedant? W nich wjeżdżamy, czy nie?
Nie wiem właśnie. No nie wiem.
Nie, bo jak rap później przyjdzie, ich nie zabijemy, to ich wyleczy. To się... Najlepiej takiego rapier wbić, nie wiesz.
Bo to jest papier.
No. A najlepiej się skupić na takim. Dobra, to ja też się może cofnę, tutaj widzę.
No tu jest takie, wiesz, szachowanie.
Szachownica jak na razie idzie jakaś.
No. Jajecznica.
<laughs>
O, dobra, przyszedł.
O dobra, mam teraz trochę
Dobra, śliwka. Utrzymujemy tu naszą linię.
ochrona fizyczna. No ja tam wjeżdżam teraz przy was, tak?
Ale Ozyr dobry, nie? To jest najlepsze. Że Ozyr jest dobry.
Jest ra? Jest ra? Dobra, patrzcie, patrzcie, dawajcie.
Jasny chuj.
Wchodzisz?
No.
To ja walę ulta jak coś kopańskiego.
To dawaj. To dawaj, bo ja już walnąłem, zobacz, oni już są. Dawaj śliwka pira, tutaj jest.
Dawaj śliwka.
Ra, dobrze. Tak jest.
Dobrze, o to właśnie chodzi.
Dobrze, dobra, wycofujemy się. Jeszcze jest on do ubicia.
Dawajcie, dawajcie Ozyra.
Jezu, prawie.
Ale ładnie, o to właśnie chodzi.
Dobrze, dobrze, teraz puszujemy, nie? Dawajcie.
Kurwa, pod kimś.
Odejdź mi stąd, człowieku.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę. Kiedy się ten, cofnę, nie?
No, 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 ja jeszcze tutaj biję trochę. Dobra, uciekam.
Ja też spierdalam.
Uciekaj, śliwka.
Weź śliwka sobie dwójeczkę użyj właśnie. Mogę to sprzedać, mówisz? Jak to kliknąć?
No, sprzedaj. Klikasz na ten przedmiot i tam jest tak na czerwono.
Bo on był gówniany, <laughs> strasznie.
Rejgo. No, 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 że mnie możecie bić.
Ło, wjeżdżają pod wieżę, niedobrze.
Spoko, dawajcie.
Tam jeden jest kurwa nadobity. Gdzieś po lewo uciekł.
Aha, śliwa, pamiętaj, że tu też w tej grze można blokować, nie? Więc nie blokuj.
<laughs> No
<laughs>
W sensie creepy?
ale też możesz blokować.
No patrz, weź stój.
Nie creepy, siebie.
Siebie, widzisz?
A, ciebie, dobra.
Wiesz co chodzi, nie?
Uwaga.
78, 39, 117.
Kurwa, ten Ozyr dobry jest.
Ozer dobry, nie?
Opierdala.
Bardzo.
Dobry jest, bardzo dobra postać.
Dobra, ja mam ulta, a wy?
Też.
Ja też.
To patrzcie na to. Tutaj znowu jest Rajak. A Jezu! Kurde, i wyleczyć.
No kurwa! Zblokował mnie ten.
A Jezu.
Wiesz, kto mnie zblokował?
Dobrze, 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 dobrze.
Dobrze. Dawajcie, zemścicie się.
Dawajcie, on jeszcze jest na... Dobrze.
Kabum.
Dobrze, śliwa.
Dawaj go jeszcze.
Tłucz ich tam.
Pusznij linię. No Jezu, sam sobie dał jeszcze na tarczę.
A w ogóle mi itemków nie kupuję teraz, nie wiem czemu.
A to kurwa co?
No wybij mnie, wybij mnie. A nie? To nie.
No, kupiłem sobie Asi.
Kurwa, zaraz wracam, czekajcie, jakieś półka.
A, dobra, <laughs> że ja tu w niego wjechałem.
Listonosz. <laughs>
Ale odejdź trochę!
Czekajcie, list. Śliwa! No, to nie było zbyt mądre.
Dobra jest.
O.
O no dobra, dobra, szybko, bo tylko żeś odszedł trochę, wiesz, bardziej do wieży.
O, już dobrze już mój dobrze napierdala.
Dobra, 1600, 200 trzeba wydać.
Za 9 sekund mam ultę.
O Jezu, 1800, no ale mam 1200, no to jeszcze trochę. I to kupię, też będzie dobrze.
Ja mam za 3 sekundy ulta jak coś.
Tak, ja też już mam.
Ja już.
Dobra, no to wiecie co robimy, nie? Z nimi.
Ja jestem gotowy jak coś.
<laughs> Jak oni? Tutaj jeszcze jest... Jest to gówno. No nie, dobrze, dobrze, tam jest jeszcze taki...
Brawo.
Ale dostaję.
A, poddali się.
Poddali się?
Poddali się.
<laughs> Ale wpierdol.
<laughs> No, dobrze, dobrze.
<laughs>
Łatwo.
Bardzo łatwo.
Na patencie ich jechaliśmy.
<laughs>
<laughs>